Dzień dobry, kochani. Na wstępie chciałbym Was przeprosić, że się nie odpalam, ale mam troszeczkę roboty, już skończyłem ją. Więc, kochani, już niedługo z powrotem wracam na live'y. A co bym chciał więcej Wam powiedzieć, kochani? Zbliża się już wielkimi krokami nowy rok. Kochani, chciałbym, żeby ten rok był dla Was lepszy, dla mnie. Chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, wszystkiego, co byście sobie zamarzyli. Najważniejsze i najcenniejsze zdrowie. Kochani, miejmy nadzieję, że ten rok będzie lepszy trochę niż ten poprzedni, ale zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Bo ja trochę więcej zacznę wkładać energii w swojego YouTube'a. Coś tam wam więcej rozdawać tych prezentów. O, dzisiaj przejrzę, kto dał więcej komentarzy na moich filmach. I dwie osoby na pewno jakieś podkoszulki dostaną ode mnie. Także kochani, jeszcze raz wam życzę wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia w nowym roku, bardzo dużo zdrowia, pomyślności. Jak ktoś gra w totka, niech wygra i nawet ten 1 000 000 złotych, nie będę zazdrościł. Wszystkiego najlepszego, kochani, i widzimy się na live'ie. Pozdrawiam.